Także co, chyba będę musiał podjechać, żeby to mi poprawili i zrobili trochę luźniej. Bo mam tylko tutaj dziesięć dziewięć setek luzu między tłokiem a cylindrem. Serwisówka podaje tak zero dwadzieścia pięć, zero dwadzieścia dziewięć luz. A my mamy tutaj zero dziesięć, czyli piętnaście setek za ciasno. To będę musiał poprawić, nie będę ryzykował, zawiozę to, żeby mi to przeszlifowali na większy wymiar. No jeżeli sprawdzam pierścienie na zamkach, no to y, szczeliny się mieszczą w dolnej granicy w sumie. Jeżeli chodzi o szczeliny. Fajnie by było, jakby to tak wszystko ładnie pasowało, tak jak wszystko jak jest napisane. Pierwszy raz robię ten silnik, a nie chcę zrobić jakiegoś babola, bo będzie lipa, tym bardziej, że to kupę kasy idzie w ten remont, a to jeszcze nie jest mój silnik, także wolę być ostrożny i wszystko posprawdzać. Jeszcze zobaczę, co oni mi powiedzą na szlifierni. Ja tutaj spawam smok. Szykuję w sumie na jutro, żeby można było ten silnik składać. Bo tak jak pokazywałem we wcześniejszych filmach, tutaj było to podziurawione, pogięte. I wykorzystałem smok od ratraka, bo on był dłuższy, bo tam jest inna miska była w ratraku. I tak, zrobiłem to w ten sposób, że odciąłem sobie to. Tamten stary też odciąłem, tylko że on już jest chyba w śmieciach wyrzucony. I sobie to teraz tak tylko przyłapałem i teraz to ładnie pospawam. I smok będzie gotowy, tylko tak sobie jeszcze tutaj przymierzam, czy jest wszystko dobrze, kąty. Wydaje mi się, że jest ok. I na górę jeszcze ta osłonka przychodzi, troszkę ją wyklepałem, ale jeszcze poprawię. I ona tu będzie tak przymocowana. I smok będziemy mieli gotowy. Dobra, teraz to muszę pospawać. I powinno być ok. Tutaj Rafał coś takiego dorobił do spawarki. Taki stolik. Wykorzystał cep od kombajnu. Mieliśmy takie imadło, to przymocował, bo nieraz coś przykręcić czy coś przy spawarce, to się przyda. Tylko jeszcze mówiłem mu, żeby zrobił rączki takie, żeby można było tu z boku w sumie takie uchwyty, żeby można było ten kable odwieszać od spawarki i tu rączkę jakąś, żeby to by można było ciągać. I jeszcze co bym tutaj chciał zrobić?
yy, rozdzielnie z gniazdkami, żeby mieć jeden kabel dłuższy i żeby plazma i ta i spawarka była podłączona pod jeden przewód. No i jeszcze wyjścia na dwieście trzydzieści, żeby tych kabli tyle nie musiało być. Jak ciągniemy na halę, to tylko jeden przewód podłączamy i mamy plazmę i wszystko podłączone na raz. Dobra. I działamy tutaj dalej z tym smokiem, żeby na jutro było gotowe, bo jutro akcja siedemdziesiąt dwa czterdzieści Pro. No i smok mam skończony. Tak to wyszło ostatecznie. Wyprostowałem tą blachę tutaj w tych miejscach, co były spawy oberwane, musiałem przewiercić, powycinać takie fasolki i pospawać to, a tu przyspawałem to od razu tutaj do rury. I tak to wygląda od dołu. Także myślę, że będzie w porządku. Ta blacha się po prostu oderwała, bo spawy były źle przetopione do rurki i dlatego to się urwało. Później wpadła, dostała strzała od korbowodu, wpadła pod spód i rozerwała siatkę. A teraz już mam tutaj wszystko pospawane. Jedyne co mi tylko tutaj troszkę kąt uciekł, to jak widać te sitko jest troszkę pod kątem względem tej blachy. Gdzieś musiałem to tak o lekko obrócić przy spawaniu, bo tak to musi być w poziomie. Tu się starałem, żeby było w poziomie i żeby to wszystko było do tego. A ta blacha trochę wyszła lekko pod kątem, ale to tak i tak jest w oleju, to niczym to nie szkodzi, także. A znalazłem taki na internecie używany i zamówię, żeby był w zapasie taki smok. Także warto było to rozebrać i zajrzeć, bo jakby tutaj całkiem to się... Może nic więcej by się w sumie nie stało, bo to wszystko było całe. Ale mówię, no nieraz różnie jest, nieraz uchwyty są popękane od smoka, czy to od drgań, czy coś. Jak się smok oberwie, no to tracimy smarowanie silnika i zależy kto ciągnikiem jedzie. Jak ktoś kumaty, to się nic nie stanie, a jak ktoś nie, no to po silniku jest wtedy. Bywa różnie. Także jutro działamy z tym siedemdziesiąt dwa czterdzieści. Przyszły też do mnie rury silikonowe, szesnastka i dziewiętnastka, i to będzie tak na zasilenie intercoolera tniemy na takie kawałki. Trzeba tam wszystkie przewody wymienić i szesnastka będzie na tam do odmy trzeba będzie zamontować. I to by było na dzisiaj tyle, a jutro będziemy działali tam dalej. Z tym silnikiem jeszcze myślę, muszę pojechać, tylko za bardzo nie mam kiedy, żeby ten słupek zawieźć do poprawienia. Może jutro się jakoś zorganizuję, bo jeszcze mam do zawiezienia kabinę do śrutowania i do malowania proszkowego. Myślę, że w tym tygodniu to ogarnę.
I jeszcze tam jeszcze inne elementy mam do śrutowania i do malowania proszkowego, to bym to wszystko sobie zawiózł. A na dzisiaj już kończę sobie trochę wcześniej. To mam przygotowane, jutro chłopaki to założą miskę, założymy nowy uszczelniacz na wał i będą mogli już silnik powiesić na skrzyni, na dzwonie, bo tak naprawdę mamy już wszystko i ramę można składać, bo jest też i przedni wspornik, tylko w przedni wspornik trzeba jeszcze będzie dopasować te podkładki dystansowe. To będę musiał do tokarza pojechać. Gdzie to położyć? Tu położymy. Do tokarza pojechać, żeby mi dopasował, ale to jak sobie przymierzymy, jakie będą odległości. Co tam?
Nic.
Już kończę, no i do domu idę, już jest dwudziesta pierwsza pięć. Yy, chodź te paczki ten schowamy może, to będzie padało czy nie?
To idę po...
Gdzie? Wózkiem?
Nie!
Paleciakiem?
No.
Nie, ty może je...
Idę po parę złota.
No dobra, na halę je wiedź, a ja wydrukuję listy przewozowe. Nie pamiętam, jakie tam były końcówki do tego. Yy, do wtryskiwaczy muszę znaleźć. Miałem iść do domu, ale co? Ignaś przyszedł, ma wenę, żeby to jeszcze dzisiaj złączyć. Albo chociaż to obrócić. Yy, słuchaj, to żeby nam tak mocno nie poleciało, trzeba to będzie asekurować.
To źle, bo to powinniśmy jeszcze tutaj gdzieś.
Bardziej w środku, albo jeszcze jeden dać pas. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. Dawaj, ja będę to przytrzymywał. Podnoś. Bo musimy tą skrzynię obrócić. Yy, ja ją jeszcze tak obrócę i ten. Czekaj, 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 czekaj. Może trzeba by było teraz wziąć i...
Jeszcze tutaj gdzieś.
Co?
A to jeszcze coś trzeba, no.
Chcemy ją obrócić w koło i położyć. Bo tutaj, żeby był, żeby można było wózkiem podjechać, nie? Bo tutaj jest rączka z tej strony.
No tak, no. No tak.
No. Tylko teraz zacząłem tak przykręcać ją bez sensu i tak się zastanawiam. Daj, może się uda, weź. Musi się.
Nie byłoby lepiej tym.
Żurawiem?
No.
Podjechaliśmy kawałek. Teraz może... Albo dobra, najpierw postawmy, a się później przekręci, jak będzie stała, nie? To podnoś, ja. Przesuniemy ją trochę. Ją trochę. No. No dawaj, dawaj. O, i o to chodziło.
Tylko teraz podniosę.
Tylko teraz trzeba ją obrócić, nie? Ale to możemy ją podwiesić teraz, żeby równo całą i...
No, ale tak na bardziej środku, czy jak?
Co? A zobacz, jak będzie podnosiło to. Może tyle się uniesie.
Tyle to może się ten... Tym przestawić.
Co ty sobie przedstawisz?
Tak, obrócić ją.
Jest dobrze jest. Jak?
No bo y, wózek nie podjedziemy.
Ale tak, że to, bo to w którą stronę ma iść?
Dobrze jest, tylko że wózek jest odwrotnie.
A, to musi iść tu.
No. O tak.
Karton podchodzi czy nie? Nie.
Nie.
Opuść szybko.
Nie, nie, trzeba jeszcze tu, żeby trochę wystawała.
No to Karol niech weź podjedź wózkiem.
Weź unieść troszkę jeszcze.
Karol niech jedzie wózkiem do przodu.
Muszę podnieść troszkę. Podnieść.
Jeszcze?
Dobra. Czekaj, czekaj. No i teraz na dół dawaj.
Ustaw prosto.
Troszkę można jeszcze ją podnieść. Trzymaj, żeby wózek nie odjechał. O, dobra. Dobra, teraz możesz opuszczać na dół. I teraz jest dobrze. dwanaście śrub, tak?
No, tak.
Tu mamy to wszystko w organizerach, jak rozbieraliśmy ciągnik. To nam bardzo ułatwia, bo tutaj mam na plaster ten, który skrzynią steruje, na ten rozdzielacz. I to mogą być te śruby tutaj, tak. Weź wszystkie, policz tyle sztuk, co tutaj. I ten, to też jest tam na biegi parzyste, nieparzyste.
To są różne gwinty.
Rurki zasilające. Co?
Są różne tego.
Gwinty różne są?
Tak.
No dobra, trzeba wszystkie przymierzyć, żeby było gotowe, bo jak już damy uszczelkę, to trzeba to szybko skręcić. I będziemy mieli już skrzynię zmontowaną. Nie planowałem tego dzisiaj robić, ale jak Ignaś przyszedł, no to... A oni wyjeżdżają. Kiedy wyjedziecie? Czwartek?
Wtorek.
We wtorek. Na kolonię na tydzień czasu. Na tydzień czy na pięć dni?
Na osiem.
A, na osiem.
Tutaj w ogóle tego nie ma gwintu. Słyszysz?
Co?
Tu gwintu w ogóle nie ma.
No bo wtedy w drugą stronę wkładasz śrubę, tak.
Aha.
Tu i tu wkręcasz, tu.
No to są tylko dwie tak.
I znaleźliśmy komplet śrub. Jedna jest tylko większa, tu dwudziestka. A tu są wszystkie szesnastki. Masz uszczelkę?
Ja mam szczelkę.
Masz?
Na
Pokaż. Czy to jest ta uszczelka? To nie jest ta uszczelka, bo ta jest na most.
To nie ta jest, Ignacy. Inna. Weź tam, zobacz w kartonie, czy nie ma. Tamta tutaj przychodzi, jak łączymy most ze skrzynią. W tym miejscu. Znalazłem lampę, powiesiłem, żeby było widniej nam. Gdzieś się tam dalej damy. Tu może być dobrze. Pryskamy tą uszczelkę Loctite'em. I tu musimy pamiętać, w tym miejscu jest zamieszczony o-ring. Chodzi o to, żeby tu uszczelnić to. I tutaj przez ten otwór idzie również smarowanie dalej na wałki. Tu powiesimy sobie tą uszczelkę na kołkach. Czekaj, bo tu jeszcze zmywacz jest w otworach. Jest sprężarka, żeby ten dmuchnąć. To jest ta. Odwrotną stroną. To musisz popsikać drugą stronę jednak. No ja popsikam, ty trzymaj. Weź tak w bok, żebym siebie nie psikał. O tak. Wsiąka. Weź palcami tak z boku. Dobra. Teraz będzie pasowała. Nie wiem, czy na śruby nie będzie lepiej ją założyć. Wiesz? Musimy ją, Ignacy, na śruby założyć. Tu przełożyć śruby, kilka sztuk. W sumie wszystkie możemy, te co będziemy łapać i wtedy na śruby ją założyć.
No.
Będzie lepiej. Ile tam jeszcze? Jeszcze, nie?
No jeszcze trochę.
Mogliśmy sobie szpilki wkręcić prowadzące. Tak zaraz zrobimy, wiesz? Będzie nam lepiej. Gdzieś były szpilki.
Już chyba.
Gdzie on je położy, te szpilki? No, to nie będę teraz szukał. Tu leżały.
Czekaj.
Uważaj na palce.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co? Wysokościowo jest dobrze?
Chyba ta. Wchodzi wałek jeden. Teraz wałek musi tamten przeskoczyć.
Gdzie te szpilki położył? Bo myśmy wkręcili szpilki i by było elegancko.
Ale ten wałek nie wchodzi.
Który?
O, ten.
Bo jest nierówno. Dobra, czekaj, wyłącz te szpilki znajdę.
Czekaj, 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 łapię. Złapałem. Nie mogę znaleźć tych szpilek, bo w sumie jeszcze nie mamy miejsca na te takie rzeczy. I ten. Ale poszło. Daliśmy jedną dłuższą śrubę, później się ją tutaj zabierze, bo nie będzie przeszkadzała. Zobaczymy, czy z drugiej strony tak samo można coś zrobić. Czy nie. Tutaj nie założymy. Tu możemy założyć, też nie założymy. Żeby później można było wyjąć, nie?
Nie ma opcji.
Nie. Dobra, to na jednej będzie. No musisz pchać wózek. Czekaj, może kamerę postawimy sobie gdzieś. Te koła są takie w tym wózku, że wiesz. No pchaj. No. Pchasz?
No, tylko że nie idzie.
Może za skrzynię pchaj lepiej na boki. No. No musisz to... To nie jest lekka robota, no trzeba pchać. Tak o, bujać i pchać, żeby się oparło. O, o, właśnie, właśnie, o właśnie tak. Coś już wchodzi. Takie koła są w tym wózku. I posadzka taka. No jeszcze kawałek. O, coś dopiero zaczyna dotykać. No.
To będzie blokowało.
No bo ona w pusty musi wejść. Tylko że mi się to cofa, bo nie możesz tego przytrzymać. Daj rurkę i rurką możesz tutaj podpychać. Tam coś jest pod stołem. Łomik czy coś. Masz? O tak właśnie. Przełóż sobie. Czekaj, ja teraz będę obracał. Masz? Napnij tak, żeby się ten... Napnij i trzymaj. Ja będę tutaj obracał, żeby weszło na wpusty.
Dobra, pasem naciągniemy, bo to będzie nam ciężko. Nie, nie grzeb, tam nie ma dobrego pasa. W sumie to mogę za szpilkę złapać. No tak nam jest ciężko, bo ten. Bo tu jest takie koła są w tym wózku beznadziejne i do niego trzeba siłę. Znaczy masę przede wszystkim mieć, żeby. dwadzieścia cztery trzeba przyszykować jeszcze klucz. Jest tylko bujać i ten. Daj łyżkę mi.
Czerwona?
No.
Będzie stołu? Tak.
Pokaż, tu pokażemy. Tutaj musimy trafić teraz tym y, sprzęgłem w wałek. No i tutaj napęd pompy też musi tam wejść. Ale zaraz nam to się uda. Byłyby dwie szpilki, to na dwie szpilki byłoby lepiej. O, o, ty weszło. Ja już łapię. Bo jak już w pusty trafiły, daj tą trzy, dwadzieścia cztery. Masz? To płaską trzeba, nie wszędzie dojdziesz grzechot. Chociaż to daj grzechotkę. Łapiesz tam?
To na razie.
Teraz trzeba, żeby równo się schodziło. Czekaj. Umie trzeba teraz, daj. Nie, nie można jednej strony ciągnąć, tylko trzeba równo. Zaraz wejdzie na kołki i już się schodzi. Już nam się ładnie schodzi skrzynia. Dokręcamy już ostatnie śruby i udało nam się to zjechać i, i zaraz idziemy do domu. Tu od dołu jeszcze jedną ostatnią. Wiesz, jak nie ma kabiny, wszystko jest na wierzchu. Tu mamy niewyczyszczone, jeszcze tego nawet nie widziałem. Trzeba będzie tu. Dobra, to fajrant.